Witam się z Wami, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, wiecie co, przyszedł czas na odpowiedzi z filmiku Q&A. Zadawałyście mi bardzo fajne <clears throat> pytanka, no i właśnie przyszedł czas, żebym na nie odpowiedziała. Ja sobie tutaj popisałam, od kogo są, ale będę jeszcze czytać jeszcze raz, ponieważ wiecie, nie pisałam pytań i odpowiedzi, tylko <clears throat> same odpowiedzi. No i zaczynajmy, dziewczyny. Pora jesienna, to powiem Wam, tak mnie nastraja po prostu napalenie świec. Dajcie znać, jak jest u Was. No i co? I mam nadzieję, że w ogóle miło spędzicie ze mną czas. Ja mam już resztkę kawusie. Zapraszam, dziewczyny, pijcie kawusie, herbatusie, co tam lubicie. No i dobra, lecimy z tym tematem. I tak, dziewczyny, już lecimy z pierwszym pytankiem. Pierwsze pytanko jest od Basia Fit Beauty. Pozdrawiam serdecznie, kochana. Może będę odpowiadać i od razu czytać pytania i odpowiadać. Z jakiego miasta w Polsce jesteś? Jestem ze Zduńskiej Woli, to jest województwo łódzkie. Czy chcesz wrócić do Polski? Na tą chwilę nie, nie chcę wrócić do Polski. Co podoba Ci się w Irlandii, a co nie? Co mi się podoba w Irlandii? Podoba mi się wszystko. Przede wszystkim podoba mi się przyroda, że jest tutaj tak pięknie zielono, to po prostu jestem mega po prostu zafascynowana tą przyrodą. Co mi się jeszcze podoba? Podoba mi się ludzi. Powiem Wam tak, bardzo lubię ludzi, ponieważ tutaj ludzie uśmiechają się, sąsiedzi normalnie starsi ode mnie od razu mi mówią dzień dobry, jak tam, gdzie pracujesz i w ogóle jest po prostu ten kontakt z ludźmi. Ludzie się po prostu nie boją odzywać do drugiej osoby, uśmiechają się, jest fajny, naprawdę jest fajny kontakt. Chociaż czasami jak mam zły dzień, idę i się spojrzę na kogoś i ktoś się uśmiechnie, to jest takie mega pozytywne i od razu mi się żyć chce, od razu po prostu zmieniam się nastawienie do dnia. I co chcę Wam jeszcze powiedzieć, że Irlandczycy umieją się cieszyć po prostu każdą chwilą, na przykład w weekend, czy w ogóle tak w dzień wolny, oni pikniki robią, grają w różne gry na zewnątrz, po prostu kawusia, kawałek ciastka, czy gdzieś kawusia na zewnątrz, to jest takie świetne, to jest takie mega, no po prostu umieją się cieszyć każdą wolną chwilą, to bardzo lubię. Dalej, a czego nie lubię? Nie wiem, czego nie lubię, powiem Wam.
Nie wiem, dyskryminacja? Nie, jeszcze się nie spotkałam z takim czymś, żeby była dyskryminacja ogólnie, tak jak Wam mówię. Nie, no nie wiem co, może pogody trochę nie lubię, chociaż już się przyzwyczaiłam. Kiedyś miałam z tym mega duży problem, ale już się przyzwyczaiłam. Najważniejsze jest to, że po prostu nie padają deszcze tutaj po tyle jak kiedyś. Pamiętam w 2006 czy 2007 roku to były deszcze, które padały po miesiąc czasu, to po prostu depresja totalna. Dobra dziewczyny, lecę dalej. Przepraszam Was za taką chrypę, bo w ogóle trochę mi gardło pobolewa, to jest najgorsze. Jak nauczyłaś się języka angielskiego? Mój język jest komunikatywny. Ja nie rozmawiam perfekt, niestety tak bywa czasami. Mój język, tak jak mówię, jest komunikatywny. Co dalej? Czy planujesz ślub? Tak, planuję ślub. Tak, dziewczyny, planuję ślub. Dobrze, to były pytanka od Basi. Teraz lecimy dalej z pytankami. Teraz będą pytania od Agi, tak? <clears throat> Trzy najpiękniejsze momenty w życiu, które powodują uśmiech i szczęście w ich wspomnienie. Trzy najpiękniejsze momenty w życiu. No to co ja mogę powiedzieć? Pierwszy moment to jest ten, że poznałam Marcina, mojego partnera życiowego. Jestem mega, mega z tego zadowolona i bardzo wdzięczna. Dziękuję Bogu, że go mam. Drugi to, że dostałam drugie życie. Kiedyś Wam opowiem na ten temat, ale na razie jeszcze nie jestem tak gotowa na to, że dostałam drugie życie, tak. I trzeci moment to jest ten, jak spotykam się z rodziną, z rodzicami, jak latam na okres świąteczny, na Boże Narodzenie, ta Wigilia, jedzenie przy stole, cieszenie się, te uśmiechy na twarzy, to jest po prostu coś mega dla mnie, ja jestem mega za to wdzięczna. I później, jakie mamy jeszcze pytanko? Ulubiona kuchnia. Co? Ja mam różne kuchnie lubię. Nie lubię ogólnie przyprawy za bardzo, takiej curry. To dla mnie jest coś takiego trochę ciężkiego, ale ogólnie lubię różne smaki, <clears throat> przeróżne. Bardzo mi podeszła ostatnio kuchnia indyjska, przepyszna, chociaż tam jest niby curry, ale to curry nie jest tak mocno wyczuwalne. Bardzo lubię też. Co ja lubię? Ja lubię w ogóle łączyć smaki takie ostro, słodkie. Bardzo lubię, gdzie w potrawach się przechodzi ananas. Bardzo uwielbiam, uwielbiam. To taka jest moja... Ja po prostu lubię wszystko. Ja lubię wszystko jeść, ja Wam tak powiem.
Następne plany na kolejne wakacje. Oj, nie, nie mam żadnych planów, nie planuję, ponieważ, no wiecie, widzicie, co się dzieje na świecie i jest ciężko cokolwiek zaplanować. Żyję tak z dnia na dzień i tyle. Kiedyś planowałam, tak, kiedyś, zanim się zaczęło to wszystko, to planowałam, a teraz nie, nie planuję, po prostu żyję z dnia na dzień. I tak mi jest dobrze. Ulubiona muzyka? Ulubiona muzyka, ja lubię bardzo house'y, elektrohouse'y i uwielbiam jazz. Jazz mi bardzo nastraja tak ciepło, tak cozy, jak to się mówi. Powiem Wam, że ja w ogóle jazzu bardzo lubię słuchać na okres jesienny. Włączam sobie, mam taki fajny kanał, jest tam muzyka jazzowa, taka, no Jezu, uwielbiam po prostu, taki ciepły klimat od razu mi się robi tutaj w pokoju, tak na sercu mi się fajnie robi. To tak, to lubię house'y, elektrohouse'y i muzykę jazzową. To jest po prostu coś dla mnie takiego relaksującego. Teraz pytania od Renatki. Od Renatki, gdzie ja mam tutaj odpowiedzi, żebym się nie pomyliła czasami. Już, lecimy. Wybierasz góry czy morze? Ja wybieram morze. Zawsze lubiłam, powiem Wam, spędzać czas, bo ja ogólnie bardzo lubię pływać, kocham wodę, naturę. Jak pamiętam, byłam kiedyś w Egipcie, to powiem Wam, schodziłam z profesjonalnym sprzętem, mieliśmy taki trening i schodziłam z profesjonalnym sprzętem pod wodę, 6 metrów w dół, żeby oglądać rafę koralową. To było takie przeżycie, ja tego nie zapomnę do końca życia. To było coś pięknego. <clears throat> Jak sobie radzisz, gdy spada Ci motywacja do działania albo treningu, jak masz gorsze dni? Jak sobie radzę z tym? Powiem Ci tak, kochana. Ogólnie to przede wszystkim u mnie jest zawsze mega pozytywne myślenie, takie, no muszę to, zawsze to wdrażam do mojej głowy, bo jeżeli tego nie wdrażam, to po prostu jest dół, jak to się mówi. Staram się cieszyć tym z tego, co mam. I po prostu żyję do przodu i pozytywne myślenie, jeszcze raz tak mówię, trzeba po prostu cieszyć się z tego, co się ma i po prostu nie myśleć o żadnych po prostu, powiem Wam, niepowodzeniach, nie czytać za dużo w tym internecie, co się dzieje, bo to jest okropne, tylko napędza człowieka na takie złe tory, jak ja to mówię. Nie, ja po prostu cieszę się z tego, co mam.
Robię sobie różną jogę, odpalam sobie różne kadzidełka, odpalam sobie Palo Santo, odpalam sobie szałwię i jest mi po prostu dobrze. I jeszcze odpalam sobie świeczuchy, żeby po prostu czuć tą po prostu taki klimat, to jest takie pozytywne i to jest po prostu to, co przede wszystkim to, co lubię i co mnie uspokaja. Dobra, następne pytanko. Sylwia Glitter, pozdrawiam kochana serdecznie. Jakie są Twoje wymarzone wakacje? Moje wymarzone wakacje to wiecie co? Coś takiego dzikiego, Malediwy, tak, ja bym chciała mega tam się znaleźć, bardzo mnie to fascynuje, tak jak Wam mówiłam, ja uwielbiam w ogóle czas spędzać, jak w ogóle jadę gdzieś na wakacje czy coś, to tylko plaża, woda, plaża, woda, bardzo lubię pływać, uwielbiam. I powiem Wam, że jeżeli bym miała wybierać takie wakacje, odpoczynek nad morzem lub na basenie, od razu wybieram morze i plażę, ponieważ no, nie lubię, uwielbiam i kocham naturę, tak Wam powiem. Tyle w temacie, nie będę się rozczulać na temat basenu, nie? No bo co mam się tutaj rozczulać? Uwielbiam naturę i tyle w temacie. Od Ewelinki. Ewelinka mi zadała dość dużo pytań. Mukwa, pozdrawiam serdecznie. Następne pytanka od Ewelinki, już czytam. Jaki masz ulubiony kanał na YouTubie? Wiecie co? Wiesz co, kochana, nie mam ulubionego kanału, tak żeby wybrać to nie, nie mam. Ja po prostu uwielbiam wszystkie dziewczyny, które po prostu czuję tak w serduchu, że takie flow, o, w ten sposób, że mają takie podobne zainteresowania, że mają takie podobne nastawienie do życia, myślenie, takie lubię osoby. Lubię po prostu osoby szczere, takie jak ty, Ewelinko. No i lubię osoby takie życiowe, po prostu, które wiedzą, na czym polega życie w ten sposób i które dużo przeżyły w życiu. To jest po prostu tak, to nas tak mega umacnia i to jest to właśnie. Ty wiesz, o czym mówię, prawda? Gdybyś po raz kolejny rozpoczynała przygodę z YouTube'em, to co byś zrobiła inaczej? Co bym zrobiła inaczej? Właśnie, bym się bardziej przygotowała do tego kanału, ponieważ ja nie zrobiłam żadnego wstępu takiego, o czym będzie mój kanał i po prostu poleciałam tak z tematem, że kurde, no poleciałam szybko, no i co będę tu mówić? No lepiej bym się przygotowała tak.
Następne, jakie jest Twoje duże, nie, jaki widzisz swój kanał za 2 lata? Powiem Ci, że nie wiem. Nie myślałam o tym, tak jak mówiłam wcześniej, żyję z dnia na dzień. Chciałabym, żeby mi się rozwijał kanał, tak, oczywiście, bo pewnie każdy by chciał. Każdy by chciał robić to, co lubi, żeby po prostu to szło do przodu i żeby dawało nam satysfakcję, tak? Jakie jest Twoje duże, małe marzenie? Mam marzenia, ale nie będę mówić o nich, ponieważ gdy się mówi o marzeniach, to one się nie spełniają. Takie mam, po prostu takie jest moje myślenie. I takie, nie będę nic mówić o żadnych moich marzeniach, bo się nie spełnią. Jak się spełnią, to będę Wam je pokazywać w ten sposób. Bo dlatego tutaj też nagrywam, jestem tutaj z Wami, bo się chcę dzielić tym, co się też dzieje u mnie w życiu. Jakie dwie rzeczy, które lubisz w sobie i dwie rzeczy, których nie lubisz? Dwie rzeczy to są, pierwsze, które lubię, to to pozytywne myślenie i że jestem cały czas uśmiechnięta, że się cały czas uśmiecham, a to jest spowodowane tym, że tak jak już mówiłam w poprzednim którymś pytaniu, że dostałam drugie życie, to jest to. Po prostu nauczyłam się cieszyć z każdego dnia, który po prostu dał mi Bóg. Tak, to jest to właśnie. Tak, dał mi szansę na drugie życie. A których nie lubię w sobie, to nie lubię tego, że jestem bardzo łatwowierna. Ufam ludziom, rozmawiam, w sensie szybko nawiązuję kontakty z ludźmi i jestem za mocno łatwowierna, a później no bardzo to się odbija na mnie i czasami bardzo tego żałuję. To jest takie coś. Tak, jestem za mocno łatwowierna. Następne pytanko od kogo? Od innymi oczami, od Paulinki. Jakim jesteś typem osobowości? Ja powiem Wam, wcześniej byłam taka bardzo, bardzo wybuchową osobą kiedyś byłam, ale to się zmieniło po tym właśnie, po pewnej sytuacji w życiu, która mnie właśnie dopadła i zmieniłam się, jestem bardziej taka stateczna, spokojniejsza. Później, no i tyle, co Wam mam jeszcze dużo mówić. Co byś zabrała ze sobą na bezludną wyspę? Możesz zabrać tylko 3 rzeczy. Ha, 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 nie zgadniecie. Co myślicie, że co mogłabym zabrać ze sobą? Mogę zabrać tylko 3 rzeczy.
To po pierwsze zabrałabym na pewno Marcina. Chociaż rzeczą bym nie nazwała jego. Zabrałabym Marcina. Drugie, co bym wzięła, jakbym miała możliwość, to bym wzięła kawę, tylko jak ja bym ją tam zrobiła, no powiedzcie mi. <laughs> I z takich rzeczy, nie wiem, nic mi chyba by nie było potrzebne do szczęścia. Jedynie tylko ta druga osoba, ta połówka, żebym się tam po prostu nie zanudziła, ponieważ ja lubię dużo spędzać czasu właśnie na łonie natury. Uwielbiam naturę. Na takiej bezludnej wyspie by było super. No i by musiała być ta druga połówka, tak, bo wtedy można sobie zawsze fajnie zorganizować czas, zawsze można wpaść na jakieś fajne pomysły, można coś zbudować, tak, to by było to. A trzeciej rzeczy, no to już nie mam nic takiego, jeżeli o bezludną wyspę, to tylko chodzi o to, co by było potrzebne do szczęścia, to moja druga połówka i kawa, kawa, tak, kawa i nic więcej. Gdzie widzisz siebie za 5 lat? To jest pytanko od mojej siostry kochanej, Edytki. Edytko, kochanie, ja nie mogę powiedzieć nic na tą chwilę, gdzie siebie widzę. Chciałabym widzieć się w swoim, powiem tak, chciałabym się widzieć w swoim domu, fajnym domku, w swoich czterech kątach i u boku męża, nie narzeczonego, tylko u boku męża. A jeżeli chodzi o jakieś plany, to nie planuję nic w ogóle, ponieważ no kurde, życie jest takie po prostu zwariowane, że no nic nie można po prostu planować, nic, po prostu sobie tylko marzyć, tak powiem, można sobie marzyć. No i tyle właśnie w tym temacie. Jeszcze jedno pytanko. Jeszcze jedno pytanko mam od Dariusza, pozdrawiam serdecznie. To jest jedyny facet, który zadał mi pytanie. I tutaj, czy masz jakiś nałóg, czy palisz papierosy? Nie, nie palę papierosów. I czy lubisz gotować? Tak, lubię gotować, ale jakbym miała przebywać całymi dniami w kuchni, to nie, ale lubię doprawiać, lubię po prostu, tak, lubię to robić, powiem Wam. I nawet dobrze mi wychodzi gotowanie. A jeszcze, co w ogóle, czy jeszcze mam jakiś nałóg?
<laughs> Nie, chyba raczej nie mam żadnego nałogu, bo nie piję, znaczy piję okazjonalnie oczywiście. Nie, nie palę papierosów i tak jak mówiłam, lubię gotować. Tak, lubię, bo Darek się mnie zapytał, czy lubię gotować, no to jak już mam coś ugotować, to lubię, bo lubię dobrze przyprawić, mam smaka po prostu. No i tak jak skończyłam, lubię gotować i właśnie skończyła mi się karta. No i tak jak mówiłam, lubię gotować, lubię bardzo przyprawiać i fajnie mi to wychodzi, bo nigdy nie zrobię czegoś takiego za ostrego lub wiecie, to jest takie w sam raz. Jak jest dana potrawa, to lubię tak fajnie naprawdę ją przyrządzić. To by było wszystko. Mam nadzieję, że wystarczająco odpowiedziałam na Wasze pytania. Jeżeli nie, no to piszcie dalej filmikami, czy Was jeszcze coś interesuje. Mam nadzieję, że poznaliście trochę moją osobę. Jeśli nie, no to dalej poznawajcie mnie, nagrywam dla Was. Widzicie, staram się pokazywać fajne momenty z życia. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas. Dajcie znać. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za to, że jesteście. Jesteście po prostu mega, bo jakby Was nie było, to by, ja już Wam mówiłam, to by ten kanał nie miał w ogóle sensu istnienia. No i dziękuję za osoby, które są ze mną cały czas, które wracają, oglądają filmy. Jesteście mega dziewczyny i chłopaki. No i pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję, że napisaliście do mnie pytania. Jestem mega wdzięczna i przesyłam moc buziaków i pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do subskrypcji i do następnego. Pa!